Hej, hej, hej! Cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was, tak jak mówiłam, z trzema. A co? Coraz szybciej idzie mi to drapanie, więc wzięłam trzy y, ekstra linie z numerkiem piątym, szóstym i siódmym. No i dzisiaj mamy babeczki, które prowadzą swoje kanały zdrapkowe w naszej zabawie Zdrapki Moni. Kanał Zdrapki Moni y, z numerkiem siódmym, zdrapeczka Mari Mari z numerkiem szóstym i Madzialenka z numerkiem piątym. Także bierzemy od początku. Do babeczek Was odsyłam na kanały. Tutaj zobaczcie, siódemeczka jest, jest. Szukamy, to wykreślamy w ogóle, te stopnie wygranych, szukamy tylko te powyżej. <laughs> Powyżej pięćdziesięciu. Yy, także do Madzialenki na kanał Was zapraszam, do Moniki z kanału Zdrapki Moni, do Martinki z kanału Mari Mari. Odnośniki do dziewczyn do kanału znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Także nie krępujcie się, naprawdę wpadajcie. Zostawcie po sobie jakiś ślad, żeby dziewczynom było miło. Ja Wam, dziewczynki, bardzo dziękuję. No bo jednak wiecie, to są Wasze pieniążki, tak? W te zdrapki, w ten wkład jest, to są Wasze pieniążki. Fajnie by było, jakby coś naprawdę fajnego wpadło. Jak na razie największa nasza wygrana to jest dwieście złotych tylko. Powiem Wam, że mega się cieszę, że, że to, ta dwusetka w ogóle wpadła. Naprawdę mega się cieszę, bo zdrapki są mega koszmarne. I dzisiaj mam taką fazę, że ciągle mówię mega. Więc jak będzie Was to drażnić, to przy, przyciszcie sobie. I tutaj mamy, no, tęczę. Tup, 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 tup. Znowu tęcza. Zobaczymy i jestem bardzo właśnie ciekawa. Znaczy zobaczymy, no ja zobaczę, ale też nie będę taka, pochwalę się. Ile w tym roku uda mi się yy, przeczytać książek. No w tamtym roku, pod koniec roku, tak powinnam powiedzieć, yy, poleciała mi to grubo, bo czytałam książkę w dzień lub dwa dni. Yy, mam wykupiony Empik, ten premium czy coś tam, nie wiem jak to się tam nazywa fachowo, że ściąga mi raz w miesiącu pieniążki z konta, z karty mojej. A ja sobie mogę czytać, co tylko sobie uważam, co tylko chcę i wyszukiwać. I są te takie też nowe yy, książki. Ja dużo właśnie patrzę na TikToku. Fajnie, bo dziewczyny na TikToku wstawiają jakieś tam, nie wiem, stronę książki czy coś. Yy, albo jakieś zdjęcie i dają cytat z książki. No i to jest taki przeważnie cytat, który cię zaciekawi, jak go czytasz i chcesz, chcesz to przeczytać. <laughs> No ale nie zawsze jest to fajna książka. I właśnie fajne, fajnie to jest w Empiku. Nie, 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 to nie jest żadna, wiecie, sponsorowana <laughs> reklama. Nie, nie, nie. To jest takie moje y, z życia wzięte.
Fajne jest, że tam po przeczytaniu książki możesz napisać recenzję. I tak samo, parasolki nie widzę. I tak samo y, inni piszą te recenzje. No i powiem Wam, że właśnie jak się czyta y, recenzję i tam kilka osób napisze, że no usypia mnie, ledwo doczytałam tam do pierwszego rozdziału czy do drugiego, no to, to już tak trochę zniechęca, no nie? Że jest mega nudna, a ja strasznie nie lubię, jak zacznę, to bym chciała skończyć, skończyć czytać. No ale są też takie książki, nie będę ukrywać, że po prostu się nie dało ich czytać. Nie było opcji. <laughs> Ja na przykład książki wystawiam sobie na Vinted. Jak coś mi tak, wiecie, nie, nie podpasowało w ogóle, to, to na Vinted wrzucam, żeby się ich pozbyć. Yy, tutaj mam. Dobra. Pierwsza strona za nami, teraz szukamy leżaczka. Ale też powiem Wam, że się przyłapałam na tym, że ja jak sprzedam jakąś książkę, ja to przeważnie Sparksa podostawałam na urodziny, bo mówię książki, książki, a kto się nie zna na tym, co ja lubię, to dostawałam przeważnie Sparksa. On jakoś we mnie, wiecie, no nie trafia. I powystawiałam te książki, no i tam trochę książek sprzedałam i zamiast wypłacić te pieniążki z tego portfela Vinted, to ja sobie zamówiłam y, kolejne książki. O, tęcza pominięta. Podkowy już nie widzę. Także jakby niby miejsce się zwalnia, ale tylko na chwilę. <laughs> Czego szukam? Popcornu. Już, już ogarniam. Już, już. Tu zdążę wysłać. Za trzy dni znowu jakaś przyjdzie, chyba że weekend to za cztery. Kraba szukamy. Mamy tutaj kraba. I tu. Dobra. Kolejny jest motylek. Mhm. O, lody jakby tu wpadły, to by coś fajnego mogło wpaść. Jest tutaj motylek i tutaj, i tutaj. O, o, kraba pominęłam. Szukamy piłki. Cyk, cyk, cyk. I cyk, cyk, cyk. Serducho i wiatrak.
Hmm. Jest wiatrak, jest serducho. I już. Sakwa i kwiatek. O, widzicie? Roweru nam brakuje. Ok. I ostatni symbol to gwiazdeczka. Czyli tutaj mamy tak F P L. Pierwszego pustaczka. Odkładamy zdrapeczkę i bierzemy się za numer sześć. Numerek szósty, pierwszy symbol. No to może spróbuję po dwa, jak będę się gubić, to przestanę. Korona i parasolka. Tup, tup, tup. Mamy parasolkę. Kolejną jest i korona. Mm. No i więcej, słuchajcie, nie widzę. Klapki i balony. Mm. Są balony. Tutaj klapki. Tutaj też są. I już. Kolejne mamy okulary i gwiazdeczkę. Mhm. Ja to nie mam w ogóle szczęścia w jakichś takich, jak to powiedzieć, randomowych konkursach, gdzie, wiecie, siedzicie sobie tam gdzieś na Facebooku i wyświetla wam się jakiś konkurs, no i że możecie wziąć udział. I jakby czasami biorę <laughs> udział. O, widzicie? Już coś źle drapałam. Okulary miały być, a ja arbuza drapię. Dobra. Jakby nie zwracamy uwagi. Tak to jest jak, jak dziam dziam. Tak to jest. Okulary i gwiazda. Spoko. Da się to załatwić. Może wykrakałam arbuza? Kto wie? No i wracając do tematu, że wiem, że nic nie wygram. Klapki pominam. Ale i tak biorę udział. No ale powiem wam, że naprawdę bym się mega zdziwiła, jakby za którymś razem się magicznie udało. Bo czasami fajne są te konkursy.
Ale to trzeba, nie wiem, czym błysnąć, jakby kreatywnością. Ja to już, wiecie, potrafię czasami jakiś, jakąś rymowankę nawet yy, skonstruować. Potrafię, naprawdę, nie kłamię. <laughs> Ale to mi jakoś nic nie pomaga. Księżyc mamy tu. A kostki drapałam? Kostek nie ma, dobra. Cytryna i moneta. Mm, hmm, hmm, hmm. Jest cytryna i tutaj. No i dalej już nie widać. Leżak i popcorn. Hmm. Popcorn akurat lubię, ale powiem wam, że nie solony. A znam osoby, które na przykład zjedzą tylko solony. Kiedyś wygrałam, kiedyś Alicja w Krainie Zakupów, czyli nasza Madzia, robiła takie live'y. I tam można było coś wygrać, jak się wsparło kanał. No chyba dobrze kojarzę. <laughs> I pamiętam, jeszcze mam tutaj taką plakietkę, tam wygrałam w tej paczce. Gapi się w te internety, a robić nie ma komu. Ta plakietka nadal wisi. Yy, o, leżak jest tu. I tam coś było. Tam był popcorn z precelkami, czy, czy coś takiego, takie karmelowe. Coś tam takiego, bo Boże, jakie to było pyszne. No powiem wam, żebym opierdzieliła takie coś. I jak czasami chodzimy ze starym do Dealza, to tam przeglądam, co oni tam przywożą. Może kiedyś mi się uda trafić. <laughs> Bo to wtedy <clears throat> Madzia miała od mamy chyba z zagranicy. Znaczy, no wiecie, chyba. Nie chcę wam skłamać. Yy, bo Madzi mama właśnie za granicą siedzi. To takie dobre rarytaski można było sobie wygrać. Ale Madzia już nie robi tych live'ów. W ogóle jakoś teraz nikt nie robi live'ów. Słonik. A tak kiedyś było fajnie. Jeszcze jak wiecie, mogłam wejść na tego live'a i tam trochę poudzielać swoich mądrości, to już w ogóle. A jak jeszcze jakieś konkursy były, to już w ogóle. Ja to jestem taka, że ja lubię rywalizację, wiecie? I dlatego biorę udział w różnych konkursach na Tipply. <laughs> Bo, bo lubię, lubię, lubię. Czasami ktoś coś zrobi, to jak przyuważę albo będę pamiętać, To wpłacam i biorę udział, się nawet nie zastanawiam. Dalej szukamy ptaka. Jest tutaj ptak. Piłka. Mhm. Dalej mamy wiatrak. Mhm. Wsio. Podkowa nam wleciała. Mhm. O, widzicie, arbuza mogłabym wykrakać, to byłaby linia. Sprawdźmy. O, nie będzie arbuza. Bo to by było czternaście tysięcy. <laughs> No ale co, warto mieć marzenia. <clears throat> Yy, wszystko? Chyba wszystko. Dalej mamy tęczę. Kwiatuszek może wpaść? No kwiatek może wpaść. Tęcza, tęcza. Biedronka może wpaść? No może wpaść. Biedronka już zdyskwalifikowana. Kwiatek zdyskwalifikowany. Mm, tęcza, tęcza, diamencior. O, dobra, a nie, bo jeszcze tu jest. No diament i jeszcze tu jakby było. No nie, diament zdyskwalifikowany. W ogóle nie ma o czym marzyć. Klucz. Nie mamy. Łódź. Łódź. I ostatni symbol, motylek, który nam tutaj nic nie daje. Bo jego nie wymieniłam. No i tu, no niestety. C N F. Kolejny pustaczek. To już mamy piątkę i szóstkę za nami. Zostaje szczęśliwa siódemeczka Moniki. I czego tu mamy? To tak, czego szukamy, nie czego tu mamy. Łódź. Hmm, jeszcze jest tu. Tu. Mm, hmm, hmm, hmm. Jeszcze tu. Leżaczek. Powiem wam, że skończę nagrywać. Muszę starego obudzić.
Bo położył się coś pooglądać na telefonie i nie ma go. <laughs> Usnął. A tu już jest zimno strasznie w chałupie. I trzeba może, nie wiem, rozpalić albo co. Gdyby nie to, że na końcu zrobimy podsumowanie, to tymi pustakami by się rozpaliło. Ja się zawsze śmiałam, że takie pustaki to dobra rozpałka. I ludzie tak się na nie patrzyli. Jakby, no co. <laughs> Drzewo teraz drogie, węgiel drogi. Zdrapki też drogie, czyli pasuje wszystko. Mm. Znaczy teraz to nawet nie wiem, ile węgiel kosztuje. Wiem, że drzewo dalej jest drogie, bo u nas się tylko tutaj drzewem pali. A rodziców się nie pytałam, ile płacili, bo w sumie to mnie to tam wiecie. Kupili to jest, trzeba iść podłożyć, idę, podkładam. Nie pytam się, co ile kosztuje. Czapka, czapka. Dobra. Dalej mamy... A powiedzcie mi. Yy, powiedzcie mi, czy może jak pojadę już w te góry, bo już się doczekać nie mogę, <laughs> to może potem zrobię jakieś pytanie, konkurs, coś takiego. Znaczy wiadomo, no to będzie w lutym, no nie? I do wygrania bym y, dała zdrapeczki z Zakopanego i magnes z Zakopanego. Dobry pomysł, czy niedobry pomysł? Jakby może ktoś nigdy nie był i chciałby wygrać. A dla mnie to nie problem. To co? No musicie po prostu napisać w komentarzu, czy robimy taki konkursik jakiś taki. Pewnie to będzie nic skomplikowanego, tak żeby jak najwięcej osób wzięło udział. Ci, którzy mnie słuchają, to i tak by wyłapali, <laughs> tak? Jakbym powiedziała, żeby coś napisać. I, i, i. Oczywiście ja tutaj mówię, że to jest taki... To będzie taki konkurs właśnie dla was, którzy, którzy mnie oglądacie. I jak ktoś przewija do samego końca, to wiadomo, że tego nie wyłapie. A w opisie, w tym, w komentarzu mm, po prostu mogę ustawić jako, wiecie, niewidoczne albo coś.
Kwiatuszek. O, balony pominąłem. Mam. Ale kwiatuszka to ja nie widzę w ogóle. Następnie jest rower. Aczkolwiek jak gadam, to dużo rzeczy pomijam. Żadna nowość. Wiatrak. Słonia nam do wygranej brakuje. Dobra. O, rower. Omijak. Mhm. Krab jest kolejny. O, jest. Następnie mamy sakwę. Mhm. Teraz będą lody. Mhm. O, kwiatuszek był, widzicie? Lody, lody. Dobra. Ja i tak ostatnio mało gadam. Powiem wam szczerze, że fajnie jest zmienić pracę, ale to, że się nie ma co opowiadać, to, <laughs> to tak troszeczkę nudno się u mnie zrobiło. Ktoś mi kiedyś napisał, ty żeś się wybiła dlatego, że ty zaczęłaś o, o tej robocie swojej opowiadać. I ja się właśnie martwiłam, jak to będzie, czy wy będziecie przychodzić nadal, jak ja nie mam opowieści dziwnej treści. Bo u mnie naprawdę się nic nie dzieje i no obiecuję wam, że jak tylko cokolwiek się zadzieje, to ja będę pędzić do was z opowieściami. Ale u mnie w nowej pracy jest tak spokojnie, że tam nawet nie ma się co dziać. No ale no jakby coś się wydarzy, ja wam wszystko poopowiadam. Ale na razie jest no cisza, spokój, wszyscy są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. No i wiecie, no nawet nie ma kogo obgadać. <laughs> Kraba pominęłam. Jest tutaj ptak. Okej. Ostatni symbol to podkowa. Dzisiaj aż trzy zdrapki i trzy pustaki. Masakra. C H. Dobra. Także dzisiaj były zdrapeczki z numerkiem siódmym, szóstym i piątym.
Były zdrapeczki Moniki, Madzi i Martinki. Już mi się pobrudziły te zdrapki, bo to się strasznie wytarło, ale nie, zmy-, nie, nie zmieniam tego, bo tego jest mi nie szkoda. A y, ta warstwa, co ja ścieram ze zdrapek, ona strasznie zostaje na wszystkim. Więc jakby tło nie najgorsze, proszę nie narzekać. Byliśmy blisko czternastu tysięcy, nie udało się. Zapraszam Was już teraz na kolejny odcineczek z liniami. Nadal trzymajcie kciuki, żeby fajne wygrane wpadały. Yy, ja naprawdę do końca będę miała nadzieję, że wpadnie jakaś losowa, fajna zdrapeczka. Miłego dzionka, moi drodzy. Yy, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, pa!